Norwegia na weekend, odcinek 4. Zapraszamy. W dzisiejszym odcinku Żaba gigant. Tylko nie mówcie Francuzom, gdzie to jest. Taniec na języku trola? Czy to tylko jego miniatura? Nie tak miał wyglądać widok z Cukierkowej Góry. Nie tak. Czy Ålesund to najładniejsze miasto w Norwegii? Gdzie taka idylla? O mamma mia! Taka panorama. Cena? 5 godzin marszu pod górę, bez windy. Willowe osiedle pasterzy owiec? A czemu nie? Na szczegółową relację zapraszają Zygmunt to oczywiście żart, ale wszystko inne jest najzupełniej na serio. Wyruszamy w piątek po południu i robimy prawie 500 km przez Lillehammer, Lom, Stryn i zatrzymujemy się na 2 noce w Kalvatn, bo naprawdę warto, ale o tym nieco później. Sobotę zaczynamy od wizyty u czterotonowej wielkiej żaby w krainie Paddeland, gdzie zameldowanych jest kilkanaście tysięcy ropuch, które wiosną robią sobie kilometrowy spacer nad jezioro wprost przez przebiegającą nieopodal drogę. Teraz gonimy grupę, która zmierza na niewielką, ale pięknie położoną górę Galten, która przez niektórych nazywana jest małym językiem trola. Nasz plan nie jest dziś napięty, mamy więc czas na tańce, zdjęcia i inne cudawianki. Góra Galten liczy sobie 570 metrów i gwarantuje piękne widoki na pobliski Dalsfjord. A ja jeszcze na chwilę wracam do historii o żabach. Aby uniknąć żabiej katastrofy, nową drogę Kvivsvegen z Voldy do Hornindal wyposażono kosztem miliona koron w specjalne przepusty. W czasie budowy Zarząd Dróg Publicznych zatrudnił bezrobotnych, którzy przetransportowali w wiadrach do jeziora prawie 9,5 tysiąca ropuch. Jedna z nich w ramach wdzięczności prawdopodobnie pocałowała tragarza, zamieniając go w czterotonową żabę. Podobno jego żona nawet się z tego ucieszyła. A to już prom z Folkestad do miasta Volda, z którego udajemy się przez Årstad do Ålesund. Zwiedzanie zaczynamy od góry Sukker, czyli cukierek. Pierwsze kroki prowadzą przez las, w którym ptasie radio nadaje właśnie audycję muzyczną. 45-minutowy spacer rozpoczynamy w słońcu, a kończymy w gęstych chmurach i księżycowym krajobrazie.
Jesteśmy właśnie na szczycie Sukkertoppen. Mamy chwilę przerwy, bo przyszliśmy zobaczyć Ålesund, ale dzisiaj to nic. No ale fajna wyprawa. Jak widać, czasem warunki w górach są straszne.
A tak w ogóle to jesteśmy w Ålesund.
Aha.
Tam jest panorama.
Opuszczamy górę Sukker, omijamy słynne oceanarium i kierujemy się do uroczego parku Storhagen, położonego w centrum miasta. Ålesund, liczący około 45 tysięcy mieszkańców, to secesyjna perła na wodzie i jedno z najpiękniejszych miast w Norwegii. Osobliwy styl tutejszej architektury, niespotykany w innych miastach Norwegii, to paradoksalnie skutek wielkiego pożaru, który w 1904 roku zniszczył niemal całą drewnianą zabudowę. A to kod pocztowy Ålesund.
Fajne, fajne, dałbym ci coś, ale nie mam nic.
Obowiązkową atrakcją turystyczną miasta jest również 189-metrowa góra Aksla, na którą można się dostać samochodem lub po 418 schodkach, a po złapaniu oddechu rozkoszować się fantastycznym widokiem na zabytkowe miasto i około 200 okolicznych szczytów, z których niemal połowa ma ponad 1000 metrów wysokości. Ålesund jest położone na kilku wyspach, połączonych ze sobą mostami oraz podwodnymi tunelami. W centrum znajdują się wznoszące się w górę i w dół strome uliczki, kojarzące się niektórym z amerykańskim San Francisco. Po pożarze Ålesund otrzymało pomoc z niemal całej Europy, a zwłaszcza od cesarza niemieckiego Wilhelma II, który zdecydował się wesprzeć odbudowę miasta w modnym wówczas stylu secesji. Dziś ta odmienność jest jednym z głównych czynników przyciągających turystów z całego świata. Po tych atrakcjach wracamy na nasz uroczy kemping Kalvatn, który w bardzo przystępnej cenie oferuje dobrze wyposażony domek, łódkę do dyspozycji i idylliczny spokój. Niedzielny poranek zaczynamy w spokojnej i relaksującej tonacji, ale to tylko zmyłka. Dziś zaatakujemy główny cel naszej wyprawy, czyli szczyt Slogen o wysokości 1564 metrów. Ta linia po lewej to nasza wersja trasy.
O popularności góry Slogen świadczy fakt, że na jej szczycie stanęło wielu znanych Norwegów, w tym królowa Norwegii Sonia. Dziś zamierza na niej stanąć także kilku mniej znanych Polaków.
Ja tu nie chciałem iść, ja chciałem na wyższy.
Pierwsze 2 godziny to momentami dość stroma wspinaczka przez las. Z utęsknieniem czekamy, by wyjść na otwartą przestrzeń, ale chyba tylko po to, by niemal natychmiast zatęsknić do bujnej roślinności osłaniającej nas przed silnym wiatrem. Pogoda postanawia bowiem uprzykrzyć nam dzisiejszą wędrówkę, ale my ani przez moment nie dajemy się poddać zwątpieniu. A tak wygląda góra Slogen z innego ujęcia. To naprawdę ta sama góra.
Kręcę.
Końcowe podejście jest najbardziej wymagające, ale po 5 godzinach trudnego marszu osiągamy wreszcie cel.
Jesteśmy na szczycie Slogen. Jedna z wyższych gór, którą odwiedziliśmy w tym roku. Szliśmy tutaj długie 5 godzin, ale doszliśmy! Mamy to!
I ja też na górze Slogen postawiłem swoją nogę. Niebo bawi się chmurami, a te poganiane przez wiatr nie mają nawet czasu zrosić gór porządnym deszczem. I dobrze, dziś nie potrzebujemy już kłopotów.
Ale super.
Panorama pobliskich gór uświadamia nam, jak wiele mamy jeszcze do zrobienia. W drodze powrotnej natura postanawia nas przeprosić i w ramach rekompensaty oferuje nam gratisową tęczę. Na dole czeka na nas Zygmunt, który w międzyczasie zdążył już oprowadzić po okolicy Justynę, która górę Slogen omiotła tylko spojrzeniem. W drodze powrotnej zatrzymujemy się jeszcze w osadzie pasterskich domków, która zachwyca nas prostotą i romantycznym spokojem.
Zapraszam do środka.
Ostatecznie jednak nikt z nas nie zarezerwował sobie tutaj wakacyjnego turnusu.
Nasza wyprawa się kończy. Lajkujcie, subskrybujcie i zapraszamy do udziału w naszych kolejnych wyprawach. Do zobaczenia.
Jacek kazał mi coś powiedzieć, ale kompletnie nie mam pomysłu.
Ale nudy. Nie ma ruchu. Pań, nikt nie przychodzi.